Hej, ja jestem Morderczy Tapczan, a to kolejny odcinek z serii Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War dwa Retribution. Ech. Titan Quest mnie zi- zirytował trochę. Yy, I bezpośrednio po zakończeniu nagrywania Titan Questa przeskoczyłem od razu do Warhammera. Więc jeszcze jestem troszkę poirytowany, ale może mi to gdzieś przejdzie. Chyba że kolejna misja trafi się taka wkurzająca jak ta cholerna latarnia. Dobra, mamy misję opcjonalną do zrobienia. Wracamy na Typhon, planetę oczyszczoną, przypominam, przez Exterminatus. Przeprowadzany przez Inkwizycję.
Brothers and sisters, the human ships have carved large fissures into the world, some deep enough to cleave the very craft world. We located the Infinity Circuit. The flames reach deep and every biodome, every soul stone. Nothing remains for us here. All to report to the Webway Assembly. Once we return to the Webway, we will collapse the channel to the craft world, sealing this tomb for eternity.
The despair of the Eldar is delightful. Surely it is a sign that we must go forth and compound it.
Mhm, budynki. Zniszczenie portali spowolni ucieczkę Eldarów. Aha, mamy spowolnić Eldarów ogólnie. No to bingo. Ja tylko potwierdzę, że to się nagrywa.
Dare violate this tomb, you pathetic, soulless savages!
Nagrywa się.
Very well, if you are so eager to hear our cries, I shall shred your mind with the wail of the banshee! Butcher them! Do not let them near the gates or the assembly!
Do not presume to command me. Cast your eyes upon me and despair.
Planeta niemal nie do poznania.
Przypomnę, że ta planeta to była jedna wielka dżungla.
But not the art.
Do not presume to command me.
Need of another victim.
Do not presume to command me.
No zabić ich, na co czekacie? Na specjalne zaproszenie. Przejmujemy kapliczkę. Weźmy krwiopuszczę. Ostatnio nie wykorzystaliśmy ich wcale. Więc
I am here to
może teraz się uda.
Protect the webway gates! They lend their power to hasten our escape! Losing one will slow the assembly's departure into the webway.
Na nich tam.
Eldar. Bloodletters shall come.
This one has stopped working, I think.
A, i tu mamy obiekt, który mamy zniszczyć. Opóźniono dwie minuty. Mamy jakiś czas?
Do not presume to command me.
Faktycznie jest czas. Nie zauważyłem tego, dobra.
Always I claim the requisition point.
Ale to nic, damy radę.
Take it! It is my master. It offends me.
Oj, oj.
Lord and Master! Small steps corrupt.
Tu, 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 tu. Tu jest jeszcze skrzynia.
Do not presume to command.
Dalej, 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 dalej. Jak mamy misję na czas, no to jazda. Demoniczny miecz. Nie jestem pewien, ale to jest chyba miecz dla czarnoksiężnika. Bo wiem, że ogólnie taki jest.
Always ready. Who next awaits my attention? Eldar destroyed! Your lord
Eee, czemu ty wy wleźliście tam w ogóle?
My master.
Dobra, niech krwiopi... krwiopijce, krwiopuszcze się podleczą.
me. Always ready.
Idziemy dalej. Mógłbym zrobić kolejną jakąś jednostkę, ale zamiast tego może ulepszymy żywotność. Tu obrażenia.
Ale rąbło. Wykorzystamy sztuczkę.
Rest of your species in the grave. It is ours now.
Co my sobie tu weźmiemy? No nie, nie stać nas na niego. Eee, weźmy sobie czołg. Wszyscy lubimy czołgi. Piechnokorna czy nurgla? Zwiększa obrażenia, zwiększa żywotność. Obrażenia. Pojazd jest unieruchomiony podczas ulepszania, ale ono trwa tylko krótką chwilę i jesteśmy gotowi.
I am here to darkness.
To nie jest trudna misja, powiem szczerze.
Always ready. It offends me. It will be mine. It is Give me a challenge. I take this from chaos.
Nie wiem czemu, ale ja mam tak, że przejmuję wszystkie punkty na mapie. Koniec i kropka. Wow! Pryzmat. Pryzmat to już nie są żarty.
Very well. Nibble and scavenge at our bodies, mindless vermin.
To jest chyba po misji już.
The Inquisition's ships come for all in this sector. It matters not whether you die by our hand or theirs.
Bardzo krótka, bardzo, bardzo prosta misja. Ale za nią mamy bardzo fajne ulepszenie do marinów, które biorę w ciemno. To jest piętno Tzeentcha.
Yy, teraz tak. Ty nie, ty nie, ty nie, ty nie. Czyżby dziesiąty to był maksymalny poziom? Możliwe. Yy, co my tu mamy? Prośba Marines. Dobra, pach. Armia ulepszona, dziękuję, do widzenia. Demoniczny miecz. Nie, to nie jest dla... Tylko dla Elifiasza. Jest lepszy od tej pały. Wow, wygląda kozacko. Tego się nie można pozbyć. Co tu jeszcze mamy? Karabin plazmowy dla Kaina. Nie no, nie sądzę, żeby cokolwiek miało przebić to działko. Ono jest świetne na piechotę. Yy, Więc jeśli chodzi o ekwipunek, to nic się tu nie zmienia. Aha. Tego i tak nie użyjemy. Na nikim, bo mamy piętno Khorna. Aktywne, dobra. Myślę, że tak zostaniemy. Wyrzutnia rakiet, to, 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 to działo, kijek i ten demoniczny miecz, bo on wygląda naprawdę koza-, kozacko. Trzymamy się zasad. Jeden odcinek, jedna misja. No niestety, ta była bardzo krótka i bardzo łatwa. No ale takie też bywają. Ja byłem Morderczy Tapczan, a to był Warhammer czterdzieści tysięcy, Dawn of War dwa Retribution. Dziękuję i trzymajcie się, hej.